Cześć. Wyobraź sobie start rakiety kosmicznej. Najwięcej paliwa, najwięcej energii i największy hałas są potrzebne tylko po to, żeby oderwać się od Ziemi na pierwsze kilka metrów. Grawitacja trzyma najmocniej na samym początku. Z inwestowaniem jest dokładnie tak samo. Kiedy zaczynasz, zderzasz się ze ścianą, wszystko wydaje się trudne, skomplikowane, a efektów prawie nie widać. Możesz mieć wrażenie, że wiosłujesz pod prąd. Większość ludzi odpada właśnie na tym etapie. Dlaczego? Bo nie widzą, co czeka ich za chmurami. W dzisiejszym odcinku chcę Ci pokazać czystą matematykę, która udowadnia jedną kluczową rzecz w budowaniu majątku. Najtrudniejszy jest początek. Dokładnie. Pierwsze 100 tysięcy złotych. Zanim przejdziemy do liczb, jeśli chcesz szybciej zrozumieć, jak działają pieniądze, zostaw łapkę w górę i subskrypcję, lecimy z tematem. Charlie Munger. Musimy zacząć od słów tego człowieka, który na rynkach finansowych widział już wszystko. Wieloletni wspólnik Warrena Buffetta, niestety już nieżyjący, był znany z brutalnej szczerości. Podczas jednego ze spotkań z akcjonariuszami powiedział słowa, które stały się legendą, parafrazując, brzmiało to tak. Pierwsze 100 tysięcy dolarów to ale musisz to zdobyć. Nie obchodzi mnie, co musisz zrobić. Czy będziesz chodzić pieszo zamiast jeździć autem, czy będziesz jeść tylko na kuponach rabatowych. Znajdź sposób, by zdobyć pierwsze 100 tysięcy. O co mu chodziło? Dlaczego akurat ta kwota jest magiczna? Munger wiedział, że kapitał ma masę krytyczną. Poniżej pewnego poziomu twoje pieniądze są leniwe, nie generują zauważalnych zysków. Ale kiedy przekroczysz ten próg, pieniądz zaczyna rodzić pieniądz. Oczywiście Munger mówił o dolarach. Zejdźmy na ziemię i przyjmijmy nasze polskie realia. Naszym celem będzie pierwsze 100 tysięcy złotych. Dla wielu z Was kwota brzmi abstrakcyjnie. Jeżeli zarabiasz średnią krajową i odkładasz 300 czy 500 złotych, czy może i nawet 1000 złotych, to 100 tysięcy wydaje się czymś nieosiągalnym, czymś, co zajmie całe życie. I tu jest właśnie pies pogrzebany, to pułapka myślenia, którą zaraz rozbroimy. Bo pierwszy etap to Twoja praca, a nie procenty. Zastanówmy się, co jest najważniejsze na początku drogi. Wielu początkujących inwestorów traci czas na szukanie złotego strzału. Szukają kryptowaluty, która zarobi 1000% w 2 dni, albo spółki, która wystrzeli w kosmos nagle po wynikach finansowych, powiedzmy. A prawda jest bolesna. Przy małym kapitale stopa zwrotu nie ma znaczenia. Posłuchaj uważnie, jeśli masz oszczędzone 1000 zł i jesteś geniuszem inwestowania, który wykręcił 100% zysku w rok, co jest prawie niemożliwe do powtórzenia, to ile zarobiłeś? Drugi 1000 zł. 1000 zł zysku, tyle samo możesz odłożyć w 2 miesiące. Na początku drogi to dopłaty do konta są silnikiem twojej rakiety, a nie stopa zwrotu z giełdy. Dlaczego ten pierwszy etap jest tak frustrujący psychicznie? Odkładasz, inwestujesz, a słupek na koncie rośnie głównie dlatego, że ty tam wpłacasz pieniądze, a nie dlatego, że one pracują. To jest test charakteru. Musisz zaakceptować, że przez pierwsze lata jesteś jedynym wołem roboczym w tym układzie. I tu się pojawia największe zagrożenie. Gdy uzbierasz pierwsze 10-20 tysięcy złotych, pojawia się pokusa. A może kupię sobie lepsze auto, pojadę na drugą wycieczkę, bo mózg ci podpowiada, że należy ci się nagroda za ten trud.
Jeśli ulegniesz i wydasz ten kapitał, wracasz na start. Znowu stoisz na ziemi i patrzysz w niebo. Utrzymanie tych pieniędzy i dopłacanie kolejnych, mimo że efektów jeszcze nie widać, to jest to, co odróżnia ludzi zamożnych od tych, którzy tylko o tym marzą. Załóżmy wariant 1000 zł miesięcznie, 10% średniorocznego zysku. Pokażę Wam tutaj konkretne liczby, konkretna symulacja, która udowadnia, dlaczego warto na początku zagryźć zęby i postarać się oszczędzać tym 1000 zł powiedzmy w tym scenariuszu. A to jest bardzo realny scenariusz. Możesz odkładać 1000 zł miesięcznie, inwestujesz to w prosty, globalny powiedzmy fundusz ETF na indeks światowy albo S&P 500 albo indeks Nasdaq i zobacz, co się dzieje na osi czasu. Żeby uzbierać pierwsze 100 tysięcy w tym tempie potrzebujesz 6 lat. To szmat czasu. Tyle lat wyrzeczeń. Co gorsza, w tych 100 tysiącach większość to będą Twoje wpłaty, bo to będzie 72 tysiące Twoich wpłat. A zysk giełdy to tylko będzie dodatek 20, prawie 7 tysięcy zysku. To jest ten moment, o którym mówił Munger. Droga przez mękę. Ale co się dzieje dalej? Nie przestajesz, dalej robisz to samo, 1000 zł miesięcznie. Drugie 100 tysięcy, czyli razem masz już 200 tysięcy, pojawia się na Twoim koncie nie po kolejnych 6 latach, ale zaledwie po kolejnych 4 latach. Będziesz miał już ponad 200 tysięcy złotych. Czas skrócił się o 2 lata. Kolejnych 100 tysięcy. Idźmy dalej. Trzecie 100 tysięcy to już będzie niecałe 3 lata do kolejnej setki. I tutaj już zyski przekroczą w tym momencie Twoje wpłaty. Razem mamy już 13 lat. I widzisz tą różnicę? Jak dużo czasu zajmuje pierwsze 100 tysięcy. Im dalej oczywiście pójdziemy, tym dalej będzie się kumulował już na naszą korzyść tylko procent składany. To jest właśnie ten efekt kuli śnieżnej. Na początku lepienie małej kulki idzie powoli, bolą ręce, jest zimno. Ale jak zepchniesz ją ze zbocza, to ona rośnie sama, zabierając ze sobą wszystko, co napotka. Podsumowując, jeśli jesteś na początku drogi i czujesz frustrację, że twój portfel rośnie powoli, to normalne. Jeśli masz wrażenie, że twoje małe wpłaty nic nie znaczą, to się mylisz, bo one są fundamentem. Pierwsze 100 tysięcy jest najcięższe, bo walczysz z psychologią, brakiem nawyku i brakiem efektu skali. To jest cena, którą płaci się za wolność finansową w przyszłości. Życzę Ci, żebyś jak najszybciej przebił ten mur. Daj znać w komentarzu, na jakim etapie jesteś. Czy dopiero startujesz? Czy jesteś w połowie drogi? Czy już może dawno ją masz za sobą? Chętnie poczytam Wasze historie. Dziękuję za dziś. Inwestujcie mądrze i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pozdrawiam.